Się modlić. Dziękuję Ci, Boże, za zdrowie. Dziękuję Ci za wszystko, co dla mnie robisz, że mogę się każdego dnia obudzić i podziwiać wszystko. Panie, dziękuję Ci za dzieci, za wnuki, za prawnuki.
Tak.
Dziękuję Ci absolutnie za wszystko. Kocham Cię, Jezu.
Panie Jezu, dziękuję Ci za wszystko, za moją rodzinę, że jest zdrowa. No i po prostu powodziło w życiu. Amen.
Amen.
Dziękuję Ci, Panie, że mnie wybrałaś, że, za, że należę do Ciebie, Królu. Dziękuję Ci, Panie Ojcze, za Jezusa Chrystusa, za cudownego Ducha Świętego, Panie, za krew Jezusa Chrystusa, która ma moc. Dziękuję Ci, Panie, za ten Kościół. Dziękuję Ci, Panie, za moją rodzinę. Dziękuję Ci, Panie, że mnie uratowałaś od wypadku samochodowego, że jesteś ze mną, Panie, że Twoi aniołowie strzeżą mi, Panie. Dziękuję Ci za wszystko, Królu. Kocham Ciebie, Panie. Amen.
Dziękuję Ci, Jezu, za każdy bezpieczny wyjazd i każdy bezpieczny powrót. Dziękuję Ci, że Ty jesteś. Dziękuję Ci za moją rodzinę, za to, że Ty jesteś, Ty zaopatrujesz, że Ty prowadzisz, że Ty jesteś drogowskazem, że Ty uczysz, że wychowujesz. Dziękuję Ci za łaskę, dziękuję Ci za błogosławieństwo, za przychylność każdego dnia na mojej drodze. Oddaję Tobie chwałę, Ciebie wywyższam. Ty jesteś wielki, święty i potężny. Tobie chwała, Jezu. Amen.
Amen.
Panie, chciałabym Cię uwielbić, oddać Tobie wszelką cześć i chwałę, podziękować za Twojego ukochanego Syna, Pana Jezusa Chrystusa, podziękować za Twojego Ducha Świętego. Niech Twój Duch Święty tutaj z nami przebywa, manifestuje się. Dziękuję Ci, Ojcze kochany, za to, że jesteśmy zdrowi, że mogliśmy tutaj dotrzeć. Dziękuję Ci za ten Kościół. Dziękuję Ci za to, że jest obiecane w Twoim słowie, że Ty sprawiedliwego wyrwiesz ze wszelkiego ucisku. Choćbyś, choćbyśmy szli ciemną doliną zła się nie ulękniemy, bo Ty, Panie, jesteś z nami. Ojcze kochany, dziękuję, dziękuję, dziękuję Ci z całego serca za wszystko, co dla nas robisz, Ojcze kochany, za to, że nas wybrałeś. Bądź błogosławiony na wieki wieków, niech tak się stanie. Chwała Tobie.
Amen.
Halleluja, tak. Amen.
Dziękuję Ci, Panie, za życie. Dziękuję Ci za miłość i za zbawienie, bo zrobiłeś to właśnie z miłości do, do ludzi. Cierpiałeś, umarłeś na krzyżu. Właśnie z miłości. Miłości, która jest bezwarunkowa i bezgraniczna. Naucz mnie takiej miłości, Panie. Naucz mnie takiej miłości. Dziękuję Ci za to, że jesteś ze mną każdego dnia, że prostujesz moje ścieżki. Dziękuję Ci za opiekę i za ochronę. Za wszystko. Oddaję Ci chwałę, Panie. Oddaję Ci chwałę i cześć. Bo Ty i tylko Ty jesteś godzien wszelkiej chwały i czci. Dziękuję. Amen.
Karol, czy teksty będą, czy nie? Czy wywaliło wszystko? Mamy problem z programem, nie będzie transmisji, ale Karol walczy, walczy, żeby były teksty. Tak jak będą, to wyświetli, a my będziemy się modlić na językach.
Wielbimy Ciebie, Królu nasz. Wielbimy Ciebie, Królu nasz. Wielbimy Ciebie, Królu nasz, bo kochamy Cię, wywyższamy Cię i hołd Ci oddajemy, bo Twoja jest chwała i Twój jest majestat. Wielkim jesteś Bogiem, cudownym jesteś Bogiem, potężny, wspaniały Bóg, potężny,
Tak, Jezu.
Bóg.
Riasiaria.
Halleluja! Potężny, potężny. Uwielbiamy Ciebie, Królu.
Jego imię Królów Król,
Halleluja.
Jezus, Twoje imię. A Jego imię Królów Król, doradca nasz wszechmocny. A Jego imię, a Jego imię
Jezus, Jego imię Jezus,
a Jego
Jego imię Królów Król, doradca nasz wszechmocny
Jego imię jest.
Bóg, a Jego imię Jezus, Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz wszechmocny Bóg.
To doradca nasz,
To doradca nasz,
pełen mocy Bóg,
pełen mocy Bóg,
to pokoju Pan,
to pokoju Pan,
wszechpotężny Król.
wszechpotężny Król.
On cudowny jest,
On cudowny jest,
piękny w chwale swej,
piękny w chwale swej.
wszechmocny,
O, halleluja!
a Jego imię Jezus. Tak Jego imię jest.
Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz wszechmocny Bóg, Jego imię Jezus, Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz wszechmocny Bóg.
A Jego Uwielbiamy Cię,
Uwielbiamy Cię,
uwielbiamy Cię,
uwielbiamy Cię,
wywyższamy Cię,
wywyższamy Cię,
wywyższamy Cię.
wywyższamy Cię.
Uwielbiamy Cię,
Uwielbiamy Cię.
uwielbiamy Cię,
Uwielbiamy Cię.
kochamy Cię, Jezu, bo Jego imię Jezus, a Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny Bóg. Jego imię Jezus, tylko Jezus, a Jego imię Jezus, Jego imię, Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny Bóg.
Halleluja. Kochamy Cię, wszechmocny nasz Boże. Kochamy Cię, wszechmocny nasz Boże. Ty jesteś naszym doradcą.
Karibashi bere kere basi bala kadara basa bala bara bara basha bara la.
Ty jesteś wielki i wspaniały.
Kira basa bala bara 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 bashi kedere kere besi bere kira basi bara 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 basi bara la la.
Jesteśmy tu dlatego, że uwielbiamy Ciebie, Królu Królów. Dlatego, że kochamy Ciebie, kochamy społeczność, kochamy razem przebywać w Twoim duchu.
Kira basha bala bara bara basha kadara basa bala bara basi bere kedere bese bere kere beshi bara la. Kira basha pata kadara basa bala bara la.
Pragniemy, Panie, wielbić Ciebie z całym Kościołem.
Shira la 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 si bara la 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 la.
Pragniemy oddawać Tobie chwałę należną Twemu imieniu, bo tylko Ty jesteś godzien uwielbienia.
Suduru sheketere beshekere bere bere besi kedere bere bere bere.
Nie oddasz chwały nikomu.
Kere bese bere kere bese kere kere bese bere kere bese bere le.
Twoja jest chwała i Twój jest majestat. Wielki, potężny Boże, przechadzaj się pośrodku nas.
Şeketere bese bere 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 bere. Sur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 u sererere.
Manifestuj swoją obecność na tym miejscu. Błogosławimy Ciebie, Królu.
Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny. Jego imię Jezus, a Jego imię Jezus, a Jego imię Jezus, Jego imię Królów Król, doradca nasz, wszechmocny. To doradca.
To doradca nasz,
To doradca nasz,
pełen mocy Bóg,
pełen mocy Bóg,
to pokoju Pan,
to pokoju Pan,
wszechpotężny Król,
wszechpotężny Król.
On cudowny jest,
On cudowny jest,
piękny chwale swej,
piękny w chwale swej.
wszechmocny Bóg, Jego imię
Wszechmocny Jezus,
a Jego imię
Jezus,
Jego imię
Królów Król, doradca nasz, wszechmocny Bóg. Wszechmocny Bóg, wszechmocny Bóg.
Uwielbiamy Ciebie, Jezus.
Wszechmocny, wszechmocny, wszechmocny.
Wielbimy Cię, potężnym Bogiem jesteś Ty, potężnym Bogiem jesteś Ty.
Wszechmocny. Alleluja,
Uwielbiamy Cię, wywyższamy Cię.
Wywyższamy Cię, uwielbiamy Cię, wywyższamy Cię.
La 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 la. Su. Zaśpiewamy wolność, bo to w miarę wszyscy znamy, myślę.
Już czas, by wyjść z mroku, już czas cienia wyjść. Tak. Już czas wyjść na wolność, więc nie bój się iść. Biegnij ku nowej przestrzeni, łaska już tam czeka. Tańcz jakby kamień spadł z serca. Tak. Łaska.
Czeka. Bo gdzie duch naszego Pana, tam jest wolność, tam jest wolność. Bo gdzie duch naszego Pana, tam jest wolność, tam jest wolność. Zrób pierwszy krok, odrzuć swój lęk, w Bożej miłości zanurz się. Święty Duch tu teraz jest i daje wolność, prawdziwą wolność.
Złóż na nim swą troskę, złóż na nim swój ból.
To nowy początek, to miejsce na cud. Biegnij ku nowej przestrzeni, Łaska już tam czeka.
Tak.
Tańcz jakby kamień spadł z serca.
Tak.
Łaska czeka. Bo gdzie duch naszego Pana, tam jest wolność, tam jest wolność. Bo gdzie duch naszego Pana, tam jest wolność, tam jest wolność. Zrób pierwszy krok, odrzuć swój lęk, Bożej miłości zanurz się. Święty Duch tu teraz jest i daje wolność, prawdziwą wolność.
Teraz wy! Razem! Tak! Mury drżą. Mury drżą. Imię Jezus otwiera więzień drzwi.